Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie. Jeżeli jeszcze tutaj nie byliście, nie subskrybujecie, to zachęcam was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Jedziemy, bo słuchajcie, jest dużo przecen i tutaj akurat mamy przecenę siedem złotych kosztują, te bombki kosztowały dychę. Tu mamy taką myszkę Miki i ta myszka Miki jest za dziesięć złotych. Tak się prezentuje, taka drewniana. Tu mamy kubeczek, jeden, jedyny piękny taki, zobaczcie, za siedem złotych kosztował dziesięć złotych, mm, więc myślę, że fajnie, bo już te trzy złote macie w kieszeni. Teraz jest dobry czas, żeby iść na zakupy, bo dużo rzeczy jest na przecenie i można dużo zaoszczędzić. dziewięć złotych kosztuje, kosztowało piętnaście, więc macie sześć złotych w kieszeni, już macie w sumie na taki prawie na kubeczek, więc yy, takie dwa w jednym, nie? Tam był Mikołaj, tu jest choinka. No a na pewno większość z nas, z Was piece, piecze ciasta, więc można upiec taką choinę. Zobaczymy, czy, ten, y, czy ta skarpeta jest też na przecenie, ale nie. osiem złotych kosztuje, więc możecie sobie takową zakupić. Oczywiście mamy tutaj dziadka do orzechów, który kosztował piętnaście złotych, jest przeceniony na dziesięć złotych. Tu mamy zadyszkę, trzy, yy, trzy ściereczki, ja Wam polecam, miałam podobne. Fajnie wciągają wodę i naprawdę są świetne. Tu za dwa pięćdziesiąt jest z czterech złotych sztuczny śnieg i do niego dolewa się wody i on rośnie. Jeżeli tego nie widzieliście, to zapraszam Was na mojego wczorajszego vlogmasa, bo tam właśnie pokazuję test z tym śniegiem, więc sobie zerknijcie. Mamy tutaj też takiego krasnala Mikołaja Skrzata za siedemdziesiąt złotych, ale tu jest półka z przecenami i nie wiem, czy tu panie jeszcze nie zdążyły tego przecenić, bo nie ma, nie ma czerwonej ceny, ale ja będę bacznie obserwować, e, czy on będzie wkrótce na przecenie. Tutaj mamy takie bombeczki, one są na baterię, dziesięć bombek, dwanaście złotych, przecenione z dwudziestu, więc ósemeczka Wam już wpada tutaj na jakieś fajne gadżety świąteczne. Idziemy niżej, idziemy, idziemy, idziemy. Za pięć złotych, słuchajcie, mamy tutaj lampeczki LEDowe i tu Wam pokazywałam, no ale może ktoś nie widział, za sześć złotych możecie kupić takie reniferki, jakieś tam są czapki Mikołaja, jakieś rękawiczki Mikołaja, różne, takie naprawdę przeróżne. Dwa kubeczki, zobaczcie, takie piękne, świąteczne, za piętnaście złotych, więc myślę, że to też fajna cena. pięć złotych taniej macie. Więc tu przeceny naprawdę bardzo, bardzo fajne. Następną rzeczą, nie wiem czy taka świąteczna, no ale kredki, słuchajcie, stoją na przecenie, więc pewnie są przecenione, tylko niestety nie ma na nich ceny. <laughs> Albo ktoś się po prostu pomylił I postawił te kredki tutaj, bo są jedne, jedyne, więc nie wiem, czy może ktoś się pomylił i odstawił tutaj. Idziemy dalej. Dalej mamy zapachy i zobaczcie, można taki prezent komuś zrobić prosto już w pudełeczku. czterdzieści złotych kosztowało i też kosztuje dalej. A nie, jest tutaj na boku dwadzieścia, yy, dwadzieścia złotych. Tu mamy za piętnaście złotych taki dyfuzor, kosztował dwadzieścia pięć złotych, więc naprawdę mega przeceny. Mamy tutaj niżej ym, za siedemnaście złotych z dwudziestu pięciu taka podusia na krzesła. Proszę bardzo, taka w gwiazdki. Są dalej, tutaj macie jeszcze jakieś kocyki. Tu macie koce w takim worku, że później wam się nie zgubi ten koc, nie? Wiecie o co kaman? <laughs> Już zaraz zerkniemy, jaka jest cena tego koca. Tadam, tadam. I chyba on nie jest na przecenie. Chyba też nie zdążyły panie tu przecenić. Kosztuje trzy dyszki, ale jak stoi na tej półce, to podejrzewam, że to będzie po prostu przecenione. Więc lećcie, lećcie do Pepco na ostatnie zakupy, na przeceny. I ja sobie tutaj jeszcze zerknę, czy są jakieś fajne nowe rzeczy, które mogłabym Wam pokazać. Zobaczcie, ile tu jest patelni, garnków. Nawet moja mama ostatnio mówiła, że kupiła sobie ten garnek właśnie w szare kropki i jest bardzo zadowolona z niego. Więc, więc, no, więc fajnie, macie tutaj taką opinię, już wiecie, kogoś, kto używa i ktoś, kto kupił. No i tutaj chyba z kuchennych rzeczy to ja tak nic więcej nowego nie widzę, przynajmniej na razie. Ale idę do papieru prezentowego, a prezenty mi się dzisiaj miło kojarzą, bo dzisiaj są moje urodziny. osiemnaste, trzydzieste ósme. Tak po cichu Wam powiem, żeby nikt nie wiedział. Za cztery złote możecie kupić mm, taki papier prezentowy. Więc tak, dzisiaj jestem taka przeszczęśliwa, naładowana naprawdę mega, mega fajną energią. E, jestem, e, jestem cały czas uśmiechnięta, słuchajcie. Mam tyle energii, nie wiem, czy to, czy to z wiekiem, czy to z wiekiem. Skończyłam trzydzieści osiem, słuchajcie, i nie wiem, czy ja z wiekiem po prostu mam coraz więcej energii. No nie wiem, ale dzisiejsze urodziny na pewno dały mi mega kopa. Pokazywałam Wam ostatnio te miski, które tutaj były i zobaczcie, stoją cztery, bo naprawdę są bardzo fajne i kosztują chyba tylko piętnaście złotych, o ile dobrze pamiętam, bo oczywiście nie pamiętam wszystkich cen. I zerkam tutaj na kubeczki, na szklaneczki i co my tu mamy? Coś tu widzę. A, widzicie, tu jest kubeczek, który też niedawno wjechał, szklaneczka z takimi dyniami, więc jak ktoś nie ma, to może sobie kupić taki dyniowy kubek, będzie na za rok. A jak ktoś lubi cały rok pić w dyniowym kubku, to też dobrze. pięć złotych kosztuje, więc wiecie. Więc to jest To jest mega okazja. dwieście czterdzieści mililitrów ma każdy kieliszek, jest ich cztery sztuki i już Wam pokażę cenę. Teraz kieliszki chcecie, żebym Wam pokazywała, więc trzydzieści złotych kosztują cztery sztuki. Jak ktoś potrzebuje więcej, to kupuje sobie dwa opakowania. Tu też są cztery sztuki za siedemnaście złotych, słuchajcie. trzysta dziewięćdziesiąt pięć mililitrów ma jeden kieliszek. No to im większa pojemność, to ja bym bardziej uważała. Tu mamy sześć sztuk, słuchajcie, po sto sześćdziesiąt mililitrów. I tu poczekajcie, poczekajcie, za siedemnaście złotych, więc wow, sześć sztuk mamy za taką cenę. Mega, powiem Wam, że mega. Coś, co mi się podoba, no to te, zobaczcie, dwieście czterdzieści mililitrów. Piękne są, a tu tak ciężko je zobaczyć, ale poczekajcie, bo tu ktoś rozerwał, więc ja tutaj też podniosę. One są po prostu prześliczne, te kieliszki, bardzo mi się podobają i kosztują czterdzieści pięć złotych, więc tu taka e, e, najdroższe akurat mi się podobają. Czemu zawsze wszystko mi się podoba? E, znaczy nie zawsze, ale przeważnie <laughs> podobają mi się te najdroższe rzeczy. Trzy dyszki, ale te chyba były na górze, tak? Poczekajcie, dwieście czterdzieści mililitrów, chyba tak. Tu mamy takie, oczywiście tutaj jednego nie ma, więc na to nie patrzymy. I tu są dwie sztuki takie. One są mega fajne, bo można je użyć do jakiejś, wiecie, wody, do drinków, do nawet widziałam, że robią w nim desery, więc fajnie. Tu są takie z krosna, ale Wam nie pokażę, słuchajcie, bo jest tak mega duży karton, że nie wyjmę jedną ręką. Mm, tu mamy trzysta pięćdziesiąt mililitrów, takie. I one by pasowały do tych, które mi się podobały. I słuchajcie, są na przecenie. A, bo jedna sztuka zbita, dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych kosztują trzy sztuki, proszę bardzo. No i tak wyglądają kieliszki u nas w Pepco. Nie ma ich, nie ma ich za dużo. Może gdzieś się przejadę do Olsztyna, to sobie jeszcze zerknę, a jakbyście chcieli na przecenie sztućce za piętnaście złotych, to proszę bardzo, tutaj takowe są. Oczywiście dla jednej osoby. No, dla jednej osoby, jakby ktoś chciał. Idziemy dalej i zerkamy, zerkamy, czy są jakieś nowe kubeczki, ale chyba nic nie widzę z kubeczków, więc przeskakujemy na następną półkę i na następnej półce, mm, przyznać się, kto lubi takie półeczki, ja uwielbiam. Mamy e, fajne takie donice e, za sześćdziesiąt złotych i tu jest większa, kosztuje osiemdziesiąt złotych. Proszę bardzo, tak się prezentują. Na pewno piękne kwiaty, pięknie kwiaty w tym wyglądają. Widziałam też u jednej youtuberki, e, która włożyła tam, słuchajcie, mega dużą paprotkę i wyglądało to prześlicznie. Tu mamy dwie sztuki za pięćdziesiąt złotych, przynajmniej dwie są na kartonie, kurczę, nie wiem, czy tam są dwie sztuki. Cztery dyszki kosztuje taki, jego się tak składa, taki składaczek.
No i patrzymy, czekamy, czy są, czy są jakieś nowe doniczki, osłonki. Nie ma nowych, ale to muszę Wam pokazać, bo takie były małe, a tu są ogromnie wielkie i jest mega ciężka. Dobra, zerknijmy, jaka cena. Cena to trzydzieści złotych, więc myślę, że za taką donicę to i tak jest super cena, bo ona jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo duża. Uff, się umęczyłam, ale jedziemy dalej z tym przeglądem. Tu mamy następną fajna, nowa, zobaczcie, osłonka. E, osłonka donica, stojak, czy kwietnik, czy jak to, e, jak zwał, tak zwał, pięćdziesiąt złotych kosztuje. Tu góra się ściąga, tylko jest teraz przyczepiona, żeby po prostu się nie pogubiły e, jedna część od drugiej, żeby nie trzeba było później szukać. Więc myślę, że też fajna cena, bo naprawdę bardzo ładny, bardzo ładna ta donica. Przechodzimy dalej. Zerkam, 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 czy coś jeszcze tutaj jest fajnego i co jeszcze tutaj wypatrzyłam, to już Wam pokazuję. Pokazuję Wam coś, co kiedyś kupowaliśmy, kiedyś ka- w każdym domu było, czyli album na zdjęcia. I tu jest taki album za dwadzieścia złotych i on jest taki, powiem Wam, że nietypowy. O, widzicie, tam jest jeszcze różowy, zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Postaram się go otworzyć i zobaczyć, żebyście zobaczyli, jak on wygląda. Przyznać mi się tutaj, kto wywołuje jeszcze zdjęcia i wkleja, czy tam wkłada do albumu, bo teraz, teraz od kiedy są te zdjęcia, wiecie, takie czy w telefonie możemy zrobić, czy aparatem, to wszystko zostaje na karcie. No i mniej osób po prostu wywołuje te zdjęcia. No i ten album wygląda tak, że tu my, my musimy chyba przykleić te zdjęcia, ale to też jest fajne, bo to zostaje taka pamiątka nawet komuś na prezent. Tu mamy za dwadzieścia złotych taki piękny różowy, może jakieś dzieciątko się komuś urodzi, no to też można fajne zdjęcia tutaj wsadzić. No i zobaczcie, tam na dole jest jeszcze bardzo, bardzo dużo innych albumów, yy, także do koloru, do wyboru. I ja już Wam dziękuję za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, fajnego dnia. Trzymajcie się, cześć.